Tajemnica znikającej wieży. W przedszkolu „Słoneczko” dzieci miały swój ulubiony czas, czas wolnej zabawy. Każdy mógł bawić się, w co tylko chciał. Niektóre dzieci rysowały, inne układały puzzle, a jeszcze inne bawiły się w dom. Ale dzisiaj najwięcej emocji było w kąciku klocków. Adaś, Zosia, Antek i Karol budowali największą wieżę, jaką kiedykolwiek udało się zbudować w ich przedszkolu. Miała już ponad 2 metry wysokości. Jeszcze tylko kilka klocków i będzie gotowa, powiedział Adaś, sięgając po żółty klocek. To będzie wieża sięgająca chmur, zaśmiała się Zosia. Dzieci bardzo się starały, a nauczycielka, pani Ola, uśmiechała się do nich z daleka, obserwując ich zabawę. W końcu ostatni klocek został postawiony. Gotowe! Wykrzyknęły dzieci, podziwiając swoje dzieło. Wieża była piękna, wysoka, kolorowa, wyglądała jak prawdziwy zamek, ale wtedy wieża zniknęła. Nie przewróciła się, nie rozsypała, po prostu wyparowała. Dzieci wpatrywały się w puste miejsce, mrugając oczami. Co się stało? Wykrzyknął Antek. Gdzie jest nasza wieża? Zosia otworzyła usta ze zdumienia. Karol rozejrzał się dookoła. To niemożliwe. Wieża zniknęła w jednej sekundzie, a nikt nawet nie usłyszał, żeby coś upadło. To była prawdziwa tajemnica. Musimy ją odnaleźć, powiedział Adaś. Jesteśmy teraz detektywami. Dzieci od razu przystąpiły do śledztwa. Poszukiwania rozpoczęte. Zosia przykucnęła i dokładnie przyjrzała się miękkiemu, kolorowemu dywanowi. Tu są małe ślady. Może ktoś przeniósł wieżę, ale kto i dlaczego? Zastanawiał się Karol. Dzieci zaczęły przepytywać kolegów. Wojtek, widziałeś naszą wieżę? Zapytała Zosia. Nie, ja rysowałem samochód, odpowiedział chłopiec, pokazując swój rysunek. A może pani Ola ją zabrała? Zastanawiał się Antek. Ale nauczycielka zaprzeczyła. Nie ruszałam waszej wieży, kochani, ale chętnie zobaczę, jak ją znajdziecie. Dzieci postanowiły szukać dalej. Nagle: znalazłem coś, krzyknął Karol. Za stolikiem, pod stertą poduszek, leżał czerwony klocek. To jeden z naszych klocków. Ktoś ją schował. Adaś zacisnął pięści. Ale po co? Dzieci zaczęły gorączkowo szukać dalej. Za fotelem znaleźli zielony klocek. Za regałem do układanek niebieski klocek. A potem... Patrzcie! Zosia wskazała na kącik czytelniczy. Za regałem z książkami stała cała wieża. Nie była przewrócona, nie była zepsuta. Stała tam cała i nienaruszona.
Ale jak? Zapytał zdumiony Karol. Kto ją tu postawił? Nagle Antek i Karol zaczęli spoglądać po sobie niepewnie. No więc, zaczął Antek. No może to my, dokończył Karol. Wy? Krzyknęły wszystkie dzieci. Ale po co? Zapytała Zosia. Chłopcy spuścili głowy. Baliśmy się, że ktoś ją przypadkiem przewróci, więc chcieliśmy ją schować, żeby ją uratować, wyjaśnił Karol. Ale gdy nas zobaczyliście, przestraszyliśmy się i nie powiedzieliśmy wam, dodał Antek. O! Zawołał Adaś. Przez cały czas myśleliśmy, że stało się coś dziwnego, a to po prostu wy chcieliście ją ochronić. Trzeba było nam powiedzieć, uśmiechnęła się Zosia. Pani Ola, nauczycielka, podeszła do dzieci. Wiecie, co w tym wszystkim było najważniejsze? Dzieci spojrzały na nią pytająco. Współpraca i dociekliwość. Dzięki temu rozwiązaliście zagadkę. Dzieci wspólnie przeniosły wieżę z powrotem na środek sali. Ale super zagadka, zaśmiał się Adaś. Byliśmy prawdziwymi detektywami. A następnym razem Karol i Antek, jeśli będziecie chcieli coś ochronić, to powiedzcie nam, dodała Zosia. Obiecujemy, powiedzieli chłopcy. Pani Ola uśmiechnęła się. Widzicie, czasem zagadki wcale nie są takie straszne. Wystarczy myśleć, pytać i działać razem. Dzieci były zadowolone. I choć w przedszkolu „Słoneczko” codziennie działo się coś ciekawego, tego dnia zagadka znikającej wieży zostanie zapamiętana na długo. Dziękujemy, że byliście z nami w tej bajkowej przygodzie. Jeśli podobała Ci się bajka, daj łapkę w górę i subskrybuj kanał Bajkomania. Kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić nowych bajeczek pełnych przygód. Do zobaczenia w kolejnej bajce. Czeka na Ciebie nowa historia.